Aha. <laughs> Aloha dziewczyny, cześć, witajcie na Stosunkowo, to ja Maxi, bardzo się cieszę, że wracacie do mnie. Witam Was w krótkiej serii dotyczącej męskiej energii. W poprzednim odcinku mówiłam Wam, co takiego robimy, co obniża męską energię w naszym partnerze. Dzisiaj podpowiem Wam, co robić, żeby tą męską energię w naszym partnerze podnosić, a co się z tym wiąże, żeby nasz partner czuł się u naszego boku jak największy, najważniejszy i najbardziej męski mężczyzna na świecie. Dziewczyny, pozwolę sobie na krótki disclaimer, zanim przejdę do konkretów. Wiem, że spotykają Was różne sytuacje na stronie, na której opublikowałam mojego e-booka. Dziewczyny, w razie jakichkolwiek przebojów, trudności, proszę, piszcie do mnie maile, śmiało, od razu, nie czekajcie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie do mnie maile. Oczywiście wciąż jestem dla Was dostępna w formie konsultacji, gdybyście chciały przegadać ze mną Waszą sytuację, której być może nie rozumiecie albo nie wiecie, co dalej. Zapraszam Was serdecznie, link macie pod spodem w opisie, albo również możecie napisać do mnie maila. Piszcie maile w każdej sprawie, naprawdę dziewczyny, tam jestem najczęściej dostępna i najszybciej odpowiadam na te właśnie wiadomości. Oczywiście zapraszam Was wciąż do wzięcia udziału w kursie Zła Dziewczyna i w kursie Reset. No dobrze, tyle z ogłoszeń, tyle z newsów. Dziewczyny, przechodzimy do konkretu i takim pierwszym podpunktem, co należy zrobić, żeby podnieść energię męską w naszym mężczyźnie? Należy oczywiście wykazywać zainteresowanie naszym mężczyzną, ale nie kontrolować non-stop sytuacji. Co mam na myśli? Mamy tendencję do stu pytań do, o tym bardzo często mówię na kanale, mówiłam w wielu odcinkach i znowu się powtórzę, bo dziewczyny, mamy tendencję do pytania naszego mężczyzny na zasadzie rozmowy z koleżanką. A co jadłaś, a jakie promocje w Rossmannie, a ile kupiłaś, a jaki kolor szminki? Mężczyźni nie za bardzo są zainteresowani takimi rozmowami i na dłuższym odcinku e, czasowym są po prostu zmęczeni i mają wrażenie, że są przesłuchiwani, prześwietlani. Zaczynają przypuszczać, że jesteśmy podejrzliwe i że zaczynamy kontrolować każdy segment ich życia. I to mężczyznę może wystraszyć, bo mężczyzna bardzo sobie ceni swoją wolność, więc kobiety, przestańcie kontrolować, bo to, o co walczycie, to tak naprawdę jest tylko i wyłącznie złudzenie kontroli. Wszystkie pytania, które mają źródło w waszym braku pewności siebie, w waszej podejrzliwości, w waszej narracji, w której jest bardzo dużo bólu z poprzednich relacji, z poprzednich przebojów, które w życiu doświadczyłyście. Dziewczyny, zostawcie to i nie próbujcie kontrolować sytuacji. To oczywiście odnosi się do bardzo wielu sytuacji. Przykładowo, jeżeli mężczyzna napisze do Ciebie: Zapraszając Cię na spotkanie. Czy chciałabyś się ze mną umówić? A Ty od razu odpowiadasz mu: możemy, bardzo chętnie, jutro o dwudziestej pierwszej jestem y, do dyspozycji, natomiast pojutrze mam już zaplanowany dancing, rolki i, i idę do fryzjera. I od razu jakby próbujecie ustalić grafik i zaplanować wszystko w przód i przejmujecie znowu e, pałeczkę. Znowu wchodzicie w, męs- w męską energię. Jeżeli mężczyzna proponuje spotkanie, to z pewnością siebie podejście do tego, powiedziałeś A, powiedz B, wyrażam chęć, oczywiście bardzo mi miło, ale to mężczyzna wychodzi z zaproszeniem, więc to on powinien być tą osobą, która w tym momencie dopytuje, słuchaj, kiedy moglibyśmy się spotkać, czy na przykład sobota dwudziesta pierwsza kolacja. I jeżeli chcesz być sprawcza, to oczywiście dalej możesz wykorzystać kobiecą energię. Na przykład nie pasuje Ci kolacja. Ja nie lubię kolacji. Mówię Wam, pierwsze randki, dla mnie to jest ostatnia rzecz, jaka w ogóle się wydarzy, to jest kolacja. Musi być aktywność, musi być frajda. Wtedy budujemy więź emocjonalną, wtedy e, przeżywamy coś razem. I na tym to polega. To są najlepsze randki, uwierzcie mi. Więc jeżeli chciałabyś zasugerować mężczyźnie zmianę planu, to możesz mu powiedzieć, słuchaj, mam takie małe marzenie. Ciekawa jestem, czy podejmujesz wyzwanie. Oczywiście mężczyzna już jest zaintrygowany. Zobaczcie, to jest ciekawe, e, ciekawe podejście, świeżość. No i zapyta na pewno, e, co masz na myśli. Niespodzianka. Godzina zostaje, dzień zostaje, natomiast przygotuj się, sportowy strój. I możecie pójść sobie na ściankę wspinaczkową, możecie pójść sobie może na nocną jazdę, na snowboardzie, na nartach, nie wiem skąd jesteście, ale są naprawdę różne wydarzenia, czasem jest noc muzeum. Ja pamiętam w okolicy, w której ja mieszkałam we Wrocławiu, okolica Wysokiej, jest zamek Topacz i tam były pokazy różnych światełek bożonarodzeniowych. To było też cudowne i wspaniałe, żeby się przespacerować i pooglądać sobie te wszystkie renifery i te wszystkie e, bałwany. <laughs> Także dziewczyny, możemy zaskoczyć mężczyznę i przejąć inicjatywę w jakimś stopniu, jeżeli zrobimy to w sposób kobiecy, intrygujący, świeży, ciekawy. Natomiast e, zobaczcie, że to naprawdę chodzi o to, w jaki sposób podajemy informacje i w jaki sposób rozmawiamy z mężczyzną, bo jeżeli podejdziemy do tego tak konkretnie, jak właśnie planowanie grafiku, słuchaj, tutaj mam taki dzień, tutaj mam taką dostępność, wchodzimy w męską energię. Zobaczcie, niuanse naprawdę mają znaczenie. Jeżeli nasz mężczyzna już od jakiegoś czasu jest zdemotywowany, a my ciągle jesteśmy w tej energii kontrolującej bardzo mocno, dziewczyny, zostawiamy go z jego wyzwaniami. I naprawdę dajcie dobry miesiąc na to, żeby nie przypominać, nie sprawdzać, nie dzwonić, nie zadawać stu pytań do, tylko zobaczyć, jak on sobie poradzi w tym jego świecie, z jego wyzwaniami, bez naszego wtórowania i przypominania mu o wszystkim. Wyjątek od reguły oczywiście, kiedy nasz mężczyzna prosi nas, proszę kochanie, mam wizytę u okulisty, zapomniałem o ostatniej, przypomnij mi. Wtedy tak, jak najbardziej. Krok numer dwa, dziewczyny, wyluzujmy. Tak nazwałam ten podpunkt, dlatego że Kobietki, nasze narzekanie bierze się ze spięcia. Spięcia czterech liter. Jesteśmy spięte, bo mamy jakiś obraz w głowie tego, jak powinno wszystko wyglądać i próbujemy dopasować naszego mężczyznę do y, naszego harmonogramu, który mamy w głowie wyprojektowany. Na przykład ja uważam, że powinny być umyte naczynia od razu po jedzeniu i to jest koniec i to jest stała reguła i masz po prostu się zachowywać w taki sposób, jak ja tego oczekuję. A może on chce umyć naczynia według jego harmonogramu i według jego czasu. I teraz powiem Wam, dziewczyny, że to jest lekcja, którą sama odrobiłam na pewnym etapie. Byłam wówczas w Hiszpanii z moim partnerem i no, te naczynia leżały w kuchni czterdzieści stopni. I ja sobie tak obserwuję te naczynia. Jeden dzień, drugi dzień sobie obserwuję te naczynia. Robi mi się nieswojo w środku, ale jestem zawzięta. To była jego tura, więc nie myję tych naczyń. Luz, po prostu zen. W końcu umył te naczynia. Pochwaliłam, że umył naczynia. Super. I zaczęłam zauważać, że rzeczywiście sam doszedł do wniosku, że jest taki upał, że te naczynia trzeba myć. Mamy umowę, słuchaj, że jak ja gotuję, to ty sprzątasz, a jak ty gotujesz, to ja sprzątam. I tylko tyle powiedziałam. Nie musiałam narzekać, nie musiałam niczego wytykać, nie musiałam, wiecie, w ciągu trzech dni ja mogłam mu z dziesięć razy zwrócić uwagę, że naczynia leżą nietknięte. Zamiast tego wyluzowałam się i zaczęłam obserwować, jak on sobie poradzi z wyzwaniami w jego życiu bez mojego narzekania. I dziewczyny, taki luz i, i wiecie, to jest jeden przykład z wielu. My się często czepiamy bardzo wielu drobiazgów. Z perspektywy patrzenia na życie jako na piękne doświadczenie, my tracimy tak dużo energii na te drobiazgi. Kiedy biorąc pod uwagę, że żyjemy razem, jesteśmy dwiema różnymi osobami, które mają różne przyzwyczajenia, dla mnie jest to właśnie sztuka kompromisu, żeby odpuścić, bo ja nie jestem wykładowcą, a ty nie jesteś uczniem w moim domu, tylko staramy się znaleźć kompromis i przypominałam, przypominam z ostatniego odcinka, jeżeli na czymś Ci zależy, zamień to w grę, zamień to w konkurs, zróbmy to razem, kochanie, zachęcajmy, ale nie narzekajmy. To jest ten podpunkt. Wyluzuj, nie narzekaj. Zwróć uwagę na to, że oczywiście musimy się podzielić obowiązkami i takie rozmowy są bardzo ważne, ale co za tym idzie, to jest to ciągłe nasze narzekanie, które bardzo zniechęca mężczyznę i um, po czasie, wiecie, mężczyzna, któremu się cały czas narzeka, niestety podchodzi do wszystkiego, co dla nas robi, jak do obowiązku. A my chcemy być kobietami, e, dla których mężczyzna coś robi, bo bardzo chce, bo chce dla nas przenosić góry.
I to będzie się działo wtedy, kiedy Ty nie uczynisz ze wszystkiego obowiązku. Czyli nie będziesz narzekała, że on akurat nie napisał es em es-a wtedy, kiedy Ty chciałaś i Ty już to, tego oczekiwałaś w swojej głowie i wyobrażeniu. Nie będziesz pogniewana, bo on nie zadzwonił, a akurat znowu spodziewałaś się tego, bo przecież jechał autem i miał trzydzieści minut i mógł zadzwonić, więc dlaczego tego nie zrobił? I zobacz, ze wszystkiego po kolei, jak tak narzekamy, robimy obowiązek. I nasz mężczyzna w, na przestrzeni czasu on jest zestresowany i sfrustrowany. Czy on na pewno o czymś nie zapomniał, że nie napisał es em es-a, zaraz się wkurzysz, że nie zadzwonił, zaraz będziesz po prostu awanturę robiła, zaraz będzie dramat, bo on zapomniał, a to są dla wielu mężczyzn na przestrzeni czasu w długoterminowych relacjach pierdoły. Więc kobiety, zwróćmy uwagę na to, co jest ważne, na te ważne cechy, że czuję się przy nim bezpieczna, że on dba o mnie, że on mnie zabiera na fantastyczną kolację, że naprawi coś w domu, że powie mi, że mnie kocha i zrobi mi masaż w łóżku i przestańmy się czepiać, że nie napisał es em es-a w ciągu dnia. To, co sprawia, że nasz mężczyzna wchodzi w męską energię, to nasze szczęście, zadowolenie, entuzjazm i żart. Żartujcie na każdym kroku, miejcie uśmiech na twarzy, zapewnijcie sobie ten stan same. Poprzez wychodzenie na spacery, bieganie, realizację swoich celów, swoją pasję, taniec, śpiew. Dziewczyny, ja regularnie oglądam śmieszne filmy, kompli- stare kompilacje y, śmiesznych polskich filmów z Amelinum i z różnymi, już nawet teraz nie przytoczę, ale jest tego mnóstwo, uwielbiam to oglądać, szczególnie tutaj, jak jestem w Ameryce, to uwielbiam te polskie śmieszne filmy. Kiedyś uwielbiałam też e, Śmiechu Warte, to były moje, absolutnie moje show, T V showy, które uwielbiałam. Dzisiaj też mamy mnóstwo stand-upów dostępnych na Netflixie. Wprowadzajmy się w stan szczęścia, w stan humoru, dobrej zabawy, bo to się udziela światu i uwierzcie mi, że mężczyzna przy takiej kobiecie to jest zaraźliwe. Więc jak najwięcej żartu i dobrego humoru. Punkt kolejny. Słuchajcie, to co powoduje, że mężczyzna jest w męskiej energii, to jest kobieta, która jest wyzwaniem. I tym wyzwaniem wcale nie musisz być poprzez nie wiadomo jak skomplikowane strategie i gierki. O tym w innych odcinkach. Dziewczyny, dzisiaj naprawdę to są proste sposoby. Nie ma tutaj żadnych niemoralności. Autentycznie chodzi mi tylko o to, żebyś wiedziała, kim jesteś i żebyś miała swoje zdanie, bo ja wiem, że je masz. Tylko czasami ten people pleaser w środku ciebie, ta dobra dziewczyna, blokuje to, co ty chcesz, żeby zrobić dobrze innym. I na przykład mężczyzna pyta się, na co masz ochotę. Nie wiem, kochanie, na co ty masz ochotę? A gdzie byś się wybrała? Co byś dzisiaj porobiła, bo jest sobota? Nie wiem, kochanie, masz jakieś pomysły? Słuchajcie, to jest nudne. To jest nudne. To jest kobieta, która nie jest wyzwaniem. To jest kobieta, która nie wie, czego chce. Może nam się wydawać, że kobieca energia jest subtelna i zawsze wycofana i zawsze nastawiona jest na dostawanie, otrzymywanie, ale w kobiecej energii też jest siła. Tylko że ta siła nie polega na współzawodnictwie z mężczyzną, jak właśnie w kontrolowaniu czy zadawaniu stu pytań, Tylko polega na określaniu siebie. Wiem, czego chcę. Zastanów się, jak ci ten mężczyzna zada pytanie, na co masz ochotę. Zastanów się, na co masz ochotę. I nie bierz pod uwagę, na co on ma ochotę. Bo to ty jesteś tutaj najważniejsza, ty jesteś gwiazdą. Na tej samej zasadzie odpowiadamy na wszystkie pytania. Jaki, jaki film byś chciała obejrzeć? Chwila dla siebie. Na co mam ochotę? Do, mam ochotę na thriller psychologiczny. No i on ma już wyzwanie, on ma cel, on szuka, znajduje i on się cieszy, że on spełnił to, na co ty miałaś ochotę. Więc dziewczyny, miejcie swoje zdanie. Jeżeli chcecie w jakikolwiek sposób komplementować mężczyznę za działania, to już jest kolejny podpunkt w zasadzie, komplementujcie to, co rzeczywiście Wam się spodobało. Najbardziej jakby wartościowe komplementy to są właśnie te komplementy, które dotyczą czegoś, w co włożył energię, coś, czegoś, co zrobił rzeczywiście. Nie tego, jak wygląda, nie tego, że ma świetne perfumy, to też jest oczywiście miłe i przyjemne, ale to, co pogłębia jego poczucie męskości, to są komplementy za działania. Naprawił coś, wybrał coś, um, poświęcił czemuś czas, może umył Ci samochód, może wymienił Ci oponę. To jest nasz mężczyzna, nasz bohater i za to komplement, słuchajcie, jak najbardziej. Jeżeli chcecie naprowadzać mężczyznę na to, co chcecie, żeby się powtarzało, żeby się pojawiało, nie idźcie drogą nie lubię tego jak, nie znoszę jak, nienawidzę kiedy. Nie tą drogą. Kocham kiedy, lubię kiedy, uwielbiam jak. Więc idziemy drogą zawsze pozytywnego e, ugruntowania mężczyzny w jego działaniach, a nie wskazywania na to, co mu nie wychodzi. Kwestia kolejna. Pamiętaj, że nie możesz być szefową każdego oddziału w życiu. Często nam, kobietom, rakietom, zdarza się to, że przejmujemy absolutną kontrolę nad wszystkim. Planujemy wakacje, planujemy weekendy, e, jesteśmy dyspozytorkami obowiązków w domu, e, cały czas pytamy o to, kiedy jemy, co jemy, zamiast czasami przemilczeć temat i po prostu się wyluzować. Jest szesnasta, siedemnasta, nie proponuję. Zobaczysz, że on się zapyta o jedzenie i on zamówi Uber Eats, zamiast ciągle mieć to na swoich barkach. Zastanówcie się, nad iloma departamentami tak naprawdę e, trzymacie szefostwo i odpuśćcie pewne departamenty. Przyjrzyjcie się temu, co się będzie działo, kiedy wpuścicie totalny luz i dystans do e, szefowania. To jest też cudowny sposób na to, żeby odkryć prawdziwą naturę Twojego partnera, bo kiedy pozostawisz go samego sobie na tej kanapie, bez narzekania, bez kontrolowania, bez szefowania mu w kółko, to zobaczysz, iloma sprawami sam z siebie się zajmie. Może być tak, że jak w końcu odpuścisz, to on złapie wiatr w żagle i zacznie realizować, i zacznie działać. Poczuje w końcu, to jest, wiecie, na zasadzie przyciskania małego chłopca do tego, żeby siadł do książek. Kiedy mama w końcu powie, wiesz co, jak nie chcesz, to tego nie rób.
To może być tak, że za dzień czy dwa chłopczyk spojrzy na te książki i pomyśli sobie, kurczę, może jednak przejrzę. Tylko dlatego, że mama przestała naciskać. Wiecie, to trochę tak działa, również z mężczyznami w wieku starszym. E, natomiast może być też sytuacja, że ten mężczyzna z tej kanapy nie zejdzie i nie opuści swojego centralnego miejsca w domu. To jest świetna informacja, bo to jest informacja dla Ciebie, czy Ty chcesz całe życie żyć z mężczyzną, którego cały czas trzeba będzie popychać, motywować i w końcu zrobi, ale zrobi z łaską. I będziesz miała znowu wrażenie, że męczysz, że dręczysz, że tak naprawdę powodujesz wiele frustracji w nim, ale jak tego nie robisz, to nic się nie dzieje. Więc zobaczcie, dziewczyny, że to jest szansa na to, żeby zaobserwować prawdziwą naturę naszego mężczyzny. To, czy jest w nim ambicja, to czy zajmie się domem, zaopiekuje się ogrodem, czy odciąży nas w jakiejś części. Mówimy o tym, co maksymalizuje szanse i tworzy okoliczności na to, żeby mężczyzna miał motywację, żeby wejść w tą swoją męską energię na całego. Natomiast dalej będą mężczyźni, którzy mogą nie poczuć tej motywacji i pozostać w bardziej kobiecej energii, na wycofaniu, na rozleniwieniu. Więc jest to swego rodzaju również test, żeby zaobserwować, bo pamiętajcie, że wszystkie zmiany, jakie chcemy wprowadzać w relacje, najprostszy sposób to jest zacząć od siebie. Kiedy wy zmienicie swoje zachowanie, to zmienią się okoliczności. Praktycznie jest niemożliwe, żeby wówczas zachowanie naszego partnera się nie zmieniło. Jeżeli się nie zmienia, jeżeli obserwujesz, że masz obok siebie partnera, który tak naprawdę w żaden sposób nie dokłada się do wspólnej puli, puli w relacji, no to jest pytanie do Ciebie, czy chcesz z tym partnerem pozostać, czy nie. Podpunkt kolejny. Co się dzieje, kiedy nasza energia jest skierowana na nas? Kiedy rozkwitamy jako bogini. Każda bogini jest inspiracją, ale musisz być boginią czegoś. Nie możemy być pustą muszelką, która nic nie ma w środku i tylko ładnie wygląda z zewnątrz i myśleć, że będziemy inspiracją, że nasz mężczyzna będzie na nas patrzył z podziwem. Nie, my musimy się stać tą boginią. Poprzez nasz lifestyle, poprzez to, że jesteśmy skupione na naszym hobby, naszej karierze, naszym wyglądzie, naszych ćwiczeniach, naszych paznokciach. Słuchajcie, dzieje się coś mega magnetycznego, kiedy my naprawdę przekierowujemy energię na siebie. Kiedy my jesteśmy tak zajęte w ciągu dnia swoimi zajebistościami, że nawet nie myślimy o tym, czemu on mi nie napisał es em es a, czemu nie zadzwonił, gdzie on jest, co on robi. My nie mamy na to czasu. Wtedy dzieje się naprawdę switch. Cała sytuacja odwraca się o sto osiemdziesiąt stopni. Tylko Ty musisz być gwiazdą w swoim świecie i będziesz wtedy inspiracją nie tylko dla Twojego mężczyzny, ale dla wielu kobiet, wielu innych ludzi. I to jest ten magiczny moment, w którym Wasz mężczyzna wchodzi w pełni w męską energię.
Jest pełen podziwu dla Was i Wy rozkwitacie w swojej kobiecości. I tutaj trochę szorstkiej miłości, bo dziewczyny, nikt nie przyjdzie Wam na pomoc, nikt tego za Was nie zrobi. Przestańcie narzekać, przestańcie same siebie stawiać w roli ofiary w swoim własnym życiu, bo cała sprawczość w Waszym życiu jest w Waszych rękach. To jest coś, nad czym macie pełną kontrolę, więc zamiast narzekać, proszę działać. I tak naprawdę, jeżeli nie działacie, to po prostu nie narzekajcie. Prawda jest taka, że kiedy za mało robimy, jesteśmy za mało skoncentrowane na sobie, to za dużo myślimy i analizujemy naszego partnera. Co się wtedy dzieje na poziomie emocjonalnym i na poziomie naszych myśli? Gonimy za nim, czyli wchodzimy w męską energię. Wydaje nam się, że to, czego nie widać, to tego nie czuć i przecież on nie wie. Wie. Bo nawet jak rozmawiam z Wami na temat różnych strategii i mam konsultacje z niektórymi z Was co tydzień przez miesiąc i uczymy się pewnych narzędzi. Dziewczyny, donosicie mi same. Maxi, dopóki ja rzeczywiście robiłam to jako strategię, widziałam efekty. Ale wiesz, kiedy był ten magiczny moment, kiedy się cała dynamika zmieniła? Kiedy ja już nie robiłam tego, bo to była strategia, tylko ja to robiłam, bo ja zaczęłam rzeczywiście siebie kochać, siebie lubić i o siebie dbać. I spodobało mi się to i pomyślałam sobie, że jak on nie chce takiej kobiety jak ja, no to niech idzie. I wtedy zaczął pisać i dzwonić i, i nie wiem, jak to się stało, że on to poczuł, ale on to poczuł. Tak naprawdę jest, dziewczyny, energia jest wyczuwalna. Jak jeszcze możemy wpływać na jego męską energię? Pamiętajcie, dziewczyny, że wszystko, za co go chwalimy, tym będzie się stawał. Ale również wszystko, o co go oskarżamy, tym będzie się stawał. Tak, to są samosprawdzające się przepowiednie, dziewczyny. Jeżeli non-stop będziemy mówiły do mężczyzny językiem, który jest przepełniony podejrzliwością, oskarżaniem, energią niepewności, energią znowu strachu. Dziewczyny, może się tak zdarzyć, że rzeczywiście wydarzy się to, czego się najbardziej boicie. Dlaczego wątpicie w swoich mężczyzn? Jednym z najbardziej silnych narzędzi podbudowujących w mężczyźnie jego męską energię jest niezachwiana wiara jego kobiety w niego. I to jest wiara, którą mamy w środku. To nie jest ta udawana wiara. Jeżeli jesteś z mężczyzną, którego sama wybrałaś na swojego partnera, który powinien być dla ciebie twoją wizytówką, z której jesteś dumna, którą się chcesz chwalić, dlaczego mu nie ufasz i dlaczego w niego nie wierzysz? A jeżeli w niego naprawdę wierzysz, To wszystko, co wychodzi z Twoich ust, powinno być w zgodzie z Twoimi myślami, z Twoimi emocjami. Ja w Ciebie wierzę, kochanie. Więc nie mówię do Ciebie językiem podejrzliwości, oskarżania, strachu. Naprawdę mamy tendencję do koncentrowania się na tym, co uważamy za złe. Natomiast chciałabym, żebyście poszerzyły perspektywę i zobaczyły dobro w Waszym mężczyźnie. Zobaczyły, za co możecie go pochwalić, z czego możecie być dumne, jakie ma cechy, które są fantastyczne. Bo jeżeli będziemy koncentrowały się cały czas na tym, e, jakie ma wady, to będziemy przesycone niestety negatywną energią o niskiej wibracji i e, ciągła analiza tych negatywnych cech w naszej głowie powoduje, że wszystko, co mówimy, nawet nasz ton głosu, nawet nasz język ciała, nasze emocje przekazują tą informację. Jestem tobą rozczarowana, nie ufam ci, nie wiem, czy jesteś w porządku, czuję, że coś tutaj ukrywasz, udajesz. Dziewczyny, to po prostu jest wyczuwalne i e, energetycznie wpływa to na mężczyznę w taki sposób, że on też nie chce nam zaufać w stu procentach, nie chce wejść w to na sto procent, w tą naszą relację, w tą naszą dynamikę, bo naprawdę wszystko, co się dzieje po drugiej stronie, w pewien sposób początkujemy my. Więc jeżeli chcesz, żeby on się otworzył, żeby on Ci zaufał, żeby Cię dopuścił do siebie, to Ty też go dopuść do siebie poprzez zaufanie i poprzez zobaczenie w nim pozytywnych cech. Niezachwiana wiara w swojego partnera jest, tak jak mówię, jednym z taką wisienką na torcie, którą zostawiłam na koniec, bo to naprawdę powoduje, że mężczyzna nawet na tym poziomie niewidocznym dla oczu i niesłyszalnym dla uszu czuje Twoje wsparcie, kobiece wsparcie, więc wtedy czuje się w pełni siły swojej męskiej energii. I o to chodzi. Mam nadzieję, dziewczyny, że macie notatki porobione. Dzisiaj rzeczywiście było kilkanaście podpunktów, które naprawdę pomogą Wam budować bardziej zbalansowaną dynamikę, w której mężczyzna jest tym mężczyzną, o którym marzycie. Wychodzi częściej z inicjatywą, jest bardziej zmotywowany do działania, czuje Wasze wsparcie, odbiera Was inaczej, bo kobieta w kobiecej energii, która ma dystans, która jest wyluzowana, która nie potrzebuje kontrolować, która nie musi być szefową wszystkich departamentów, co z kolei daje Wam czas na to, żeby tą swoją energię przelewać bardziej na siebie. Miks tego wszystkiego, o czym dzisiaj powiedziałam, spowoduje, że mężczyzna będzie uzależniony od takiej babeczki. Uwierzcie mi, bo tam nie ma nacisku, nie ma presji, nie ma zagrożenia, że straciłem wolność. I uwierzcie mi, że w takich dynamikach jest więcej lojalności, jest więcej miłości, jest więcej zaufania. Paradoksalnie, bo wydaje nam się, że tą kontrolą, tymi oskarżeniami będziemy miały pewność, że mężczyzna nas nie zostawi, nie okłamie, nie zdradzi. Nie. Mężczyzna i tak zrobi to, co będzie chciał. Kobiety, zachęcam Was do testowania rad z dzisiejszego odcinka, jeżeli będziecie się chciały podzielić. Napiszcie w komentarzu pod spodem, jakie macie efekty i wyniki. Kobietki, ściskam Was, życzę Wam fantastycznego wieczoru.
Dzisiaj ja mam wieczór z Rosé. Mam nadzieję, że macie fantastyczny kobiecy wieczór, przepełniony tym, co najbardziej lubicie. Ja jak najbardziej właśnie robię to, co najbardziej lubię, także pozdrawiam Was, ściskam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki. Gdybyś chciała wziąć udział w moim kursie Reset, czyli w kursie odbudowującym, w którym dowiesz się między innymi, jak określić cel Twojego życia i Twoje przeznaczenie, jak odbudować masywną pewność siebie, jak poradzić sobie z poczuciem winy i zobowiązania na przykład, które rządzą naszą relacją z rodzicami, jak postawić im granice w taki sposób, żeby ich nie dotknąć i nie zranić, a zarazem, żeby czuć się wolną w tych relacjach. Jak pozwolić sobie być autentyczną wersją siebie, jak w końcu poczuć, że jesteś wystarczająco dobra, dokładnie taka, jaka jesteś i jak w końcu przestać być ofiarą okoliczności, co często powoduje, że odkładamy plany, że czujemy blokady, które nie pozwalają nam robić progresu i wykorzystywać w pełni naszego potencjału. Te wszystkie tematy plus dwie afirmacje, jedna na dzień dobry, druga na dobranoc, które możesz odtwarzać ile razy będziesz chciała, to wszystko dostajesz w paczce w kursie Reset. Jeżeli chciałabyś wziąć udział w tym kursie, zapraszam Cię, napisz do mnie maila. A jeżeli chciałabyś podszkolić się w zakresie randkowania, flirtowania, w niemoralnej sztuce, jak rozkochiwać mężczyzn, dziewczyny, serdecznie zapraszam na kurs Zła Dziewczyna, w którym dowiecie się przede wszystkim, jaki jest najseksowniejszy mindset kobiety, który przyciąga mężczyzn, jaki jest odpowiedni timing, czyli czas stosowania odpowiednich narzędzi, jak możemy wykorzystywać mowę ciała do rozkręcenia sytuacji, jak podejść do jego ex, jeżeli występuje takowa w obrazku. Ponadto dowiesz się, jak podnieść swoją wartość w jego oczach w fazie stabilizacji, jakimi prawami rządzą się relacje romantyczne i jak możesz wykorzystać te prawa, żeby podnieść jego poziom zainteresowania na każdym etapie relacji, w jaki sposób pisać, żeby pozostawiać niedosyt, jakie zdjęcia wysyłać, jak odzywać się do mężczyzny, jak do niego dzwonić. Serdecznie Was zapraszam do wzięcia udziału w kursach. Jeżeli macie ochotę, napiszcie do mnie maila. Przypominam Wam również o tym, że w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim napisałam książkę. Książka ma na celu wytłumaczyć Wam, dlaczego mężczyzna funkcjonuje tak, jak funkcjonuje, jak wygląda jego sposób myślenia i podejścia i dlaczego pewne sposoby, które stosowałyśmy do tej pory, po prostu nie działają na mężczyzn. My jako kobiety zawsze jednak patrzymy schematem kobiety, sposobem myślenia kobiety, emocjonalnością kobiety. Więc są bardziej skuteczne metody, które bazują na tym, w jaki sposób funkcjonuje mężczyzna, w jaki sposób mężczyzna odbiera pewne sygnały i pewne nasze zachowania. Także w tej książce dowiesz się, Nie tylko jak zachowuje się mężczyzna i dlaczego, ale dostaniesz instrukcję obsługi do mężczyzny, tak jest. Co zrobić, żeby mężczyzna myślał, że robi to, co chce, a tak naprawdę to będzie dokładnie to, czego my oczekujemy od niego. Pamiętajcie, kobiety, że wiedza zdobyta przez Was jest czymś, czego nigdy nikt Wam nie zabierze. Więc zachęcam Was serdecznie do rozwoju i do postawienia w końcu na siebie. Ściskam Was i zapraszam Was na kolejne odcinki.
Wake up early, gonna rise with the sun.
Mua!
Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations.